Jan Paweł II to papież, który szczególnie dla wielu Polaków jest wyjątkowy, wspaniały i niezwykły. Kojarzy się go z olbrzymią wiarą, ale i poczuciem humoru, niezwykłą mądrością, jak i patriotyzmem. Papież Jan Paweł II miał wiele razy udowodnić, że moc Boża jest przy nim naprawdę ogromna, jak wtedy, gdy za pomocą samej Matki Jezusa miał uniknąć końca życia w wyniku ataku w Watykanie. Co więcej, Janowi Pawłowi II przypisuje się wiele uzdrowień, jak choćby uzdrowienie kobiety Floribeth Mora Diaz, która w 2011 roku była w bardzo złym stanie. Na skutek tętniaka prawie nie mogła się poruszać i wtedy nagle ujrzała przed sobą sylwetkę polskiego papieża, który powiedział do niej: co tu robisz, Floribeth? Dlaczego po prostu nie wstaniesz i nie pójdziesz do swojego męża do kuchni? Kobieta niemal natychmiast rzekła z całą pewnością: już idę. Czuła przypływ wielkiej siły i energii i faktycznie poszła. Lekarze dotąd nie rozumieją, dlaczego wszelkie jej dolegliwości nagle zniknęły. Papież miał też uzdrowić zakonnicę Marii Simon Pierre Normand, której ciało niszczyło schorzenie zwyrodnieniowe mózgu. Takich przypadków było wiele więcej. Wiele osób przypisuje też papieżowi posiadanie jakiegoś rodzaju zdolności przewidywania przyszłości, a nawet jasnowidzenia. Niektórzy zwracają uwagę, że słowa, które wygłaszał po latach, naprawdę się spełniają. Dziś będzie o jednej z przepowiedni papieża Jana Pawła II, która dotyczy przyszłości ziemi i Kościoła, ale też opisuje, co działo się z polskim papieżem po jego odejściu z tego świata. Papież mówi też trochę o Ojcu Świętym Benedykcie XVI, a jego słowa być może ujawniają prawdę o Franciszku. Co ciekawe, te słowa Jan Paweł II wygłosił nie za swojego życia, ale po swojej śmierci, kiedy to miał objawić się pewnej zakonnicy. Przedstawimy Wam dziś świadectwo zakonnicy Benedykty od Krzyża. Wyznanie zostało wysłane i opublikowane przez katolickiego dziennikarza z Hiszpanii o nazwisku Arturo na jego profilu Oración, Formación i Acción Católica. Wszystko działo się dokładnie 7 października 2021 roku o 11:35. Byłam w swojej celi. Była 11:35, odmawiałam święty różaniec i błagałam dziś Boga, aby przez wstawiennictwo Matki Bożej Różańcowej wstawiał się za naszym Kościołem, który jest tak podzielony, jak to tylko możliwe. Pomyślałam o misjonarzach i o tym, jak trudno jest im w tych czasach propagować i bronić chrześcijańskiej wiary i moralności. Myślałam o rozłamach w rodzinie, o utracie wartości chrześcijańskich. Myślałam o kapłanach i o mroku, który w nich jest, i o świętej Eucharystii, tak dotkniętej licznymi nadużyciami, świętokradztwem i herezjami. Przyszło mi na myśl tak wiele potrzeb, więc błagałam Boga i Najświętszą Dziewicę o wszystkie te potrzeby. Czułam w sercu wiele rozpaczy.
Modliłam się na różańcu, gdy przede mną pojawił się Karol Wojtyła, papież Jan Paweł II. Byłam zaskoczona jego widokiem. Stał i promieniał splendorem, blaskiem, tak potężnym, że niemal oślepiał. Był całkiem odmłodzony, jak we wczesnych latach pontyfikatu. Był ubrany na biało jak papież i nosił na wierzchu czerwono-fioletowy płaszcz, który lśnił szkarłatnym światłem. Na piersi nosił bardzo piękny krucyfiks ze szmaragdów i złota. W prawej ręce trzymał różaniec z pereł, które błyszczały niczym gwiazdy na niebie, a w drugiej ręce niósł piękną, bardzo zieloną palmę oliwną. Kiedy się pojawił, milczałam i obserwowałam go. Skorzystałam, chwytając pióro i papier. Odmawiał różaniec, patrząc na mnie, i wykonał gest. Zrozumiałam, że chciał, abym dalej odmawiała z nim różaniec. I tak też zrobiłam. Liczył paciorki i na koniec powiedział: módlmy się o jedność Kościoła, za rodziny, o szerzenie wiary i obronę Eucharystii. Różaniec odmówiliśmy po łacinie. Skończyliśmy odmawianie różańca i od razu zapytałam go: Ojcze Święty, czy mogę zadać Ci kilka pytań i spisać odpowiedzi? Odpowiedział: tak możesz i musisz. Siostra Benedykta zapytała: Ojcze Święty, dlaczego odmawiamy różaniec po łacinie? Polski papież wyznał: ponieważ jest to uniwersalny język Kościoła. Wtedy zakonnica rzekła: Ojcze Święty, tak się cieszę, że Cię widzę w tak chwalebny sposób. A on odpowiedział: po krótkim okresie między oczyszczeniem ognia, teraz cieszę się uszczęśliwiającą wizją Trójcy Świętej i Niepodzielonej. Zakonnica zapytała: Ojcze Święty, przebacz moje pytanie, ale jaki był powód przejścia przez czyściec, skoro niemal natychmiast kanonizowali waszą świętobliwość? Odpowiedział: Córko, Kościół jest święty, ponieważ jego głowa jest święta, a nie jego członkowie. Przede wszystkim namiestnik Chrystusa na ziemi jest człowiekiem i jako człowiek błądzi, ponieważ jest grzesznikiem. Ja, będąc wikariuszem Chrystusa na ziemi, popełniłem różne błędy, niektóre zmuszony przez okoliczności. Tutaj w wieczności za zło trzeba zapłacić. I jest nam to osądzone z wielką surowością i każda dusza jest pociągnięta do odpowiedzialności. Zakonnica spytała: Ojcze Święty, czy możesz mi powiedzieć, czemu zawdzięczasz swoje zbawienie? Papież wyznał: to dzięki kierowaniu się ku Bogu, ale i Matce naszego Pana, którą zawsze prosiłem o pomoc i kierownictwo za pomocą Różańca Świętego. To ona pod koniec mojego ziemskiego życia obroniła mnie przed podstępami złego, który krążył wokół mnie. Uratowała moją duszę od potępienia. Zakonnica zapytała: ale Ojcze Święty, dlaczego mówisz o potępieniu, skoro twój pontyfikat był dobry? Papież wyznał: nikt nie zna wagi w wieczności oprócz tych z nas, którzy już tu przybyli i tych, którym nasz Pan zechciał ją objawić.
Miłosierdzie Boże jest nieskończone, liczy się na ziemi, ale w wieczności wszyscy muszą przejść przez Bożą sprawiedliwość, a ona, Boża sprawiedliwość, jest nieubłagana. Zakonnica spytała: Ojcze Święty, co się dzieje w Kościele? Skąd tyle zamieszania? Karol Wojtyła odpowiedział: Kościół przeżywa mękę Chrystusa i jako oblubienica musi naśladować męża, aż do pełnego skonsumowania. Musi przejść przez ogień i oczyścić się, aż stanie się święty i wolny od rdzy. Wszystko jest w Bożym planie i tak jest napisane, że ma się stać. Ludzkość nie chciała słuchać głosu swego Pana, a teraz nadszedł czas żniw. Żniwa są dojrzałe, a żniwiarze są chętni do wykonywania swojej pracy. Kościół wojujący musi być jedynym kościołem triumfującym, ale przedtem musi przejść przez oczyszczenie, ponieważ zboczył z prawdziwej ścieżki, którą jest Chrystus, i dąży do ducha, który nie pochodzi od Boga. Zbliża się nowy świat, stara ziemia przeminie i stary Kościół również. Również mój kraj ojczysty będzie czekała wielka zmiana i wiele trudnych okresów, choć nie będzie to tak potężne, jak w przypadku innych. Zakonnica zapytała: Ojcze Święty, czy Benedykt XVI nadal jest papieżem? Jan Paweł II odpowiedział: tak. Zakonnica dodała: Ojcze Święty, więc kim jest papież Franciszek? Karol Wojtyła odpowiedział jej: ludzkość dobrowolnie wybrała własną plagę oczyszczenia i Bóg na to pozwolił. Dzięki niej wypełniają Pismo Święte. Zakonnica spytała: Ojcze Święty, czy mogę zadać Ci ostatnie pytanie? Papież odpowiedział jej: tak, pytaj. Ojcze Święty, co mam teraz zrobić z tą wiedzą? Jak się nią posłużyć, by pomóc ludziom, by pomóc grzesznikom? Papież wyznał jej: kontynuuj odmawianie Różańca Świętego, wsłuchaj się w głos Boga i wypełnij Jego przykazania oraz prawo, które Ci zostawił. Zwycięstwo zostało przyznane, ale to oczyszczenie jest konieczne. Nie trać wiary. Siostra Benedykta pobłogosławił mnie w ten sposób. Błogosławię Ci, córko, i błogosławię całemu Kościołowi.
Historyczne zdjęcia, o których prawda nie pozwoli ci zasnąć. Link do filmiku na ten temat w opisie.